Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. trzynastego listopada. Wyjrzeć poza siebie. Szczególnie gorąco prosimy o uwolnienie z więzów egoizmu i unikamy próśb, których spełnienie przynosi korzyści tylko nam. Możemy modlić się o nasze sprawy, jeśli będzie to równocześnie pomocne innym. Nie możemy się nigdy modlić o realizację naszych egoistycznych celów. Anonimowi Alkoholicy, strona siedemdziesiąta piąta. Jako pijący alkoholik pozwalałem, aby moim życiem rządził nieokiełznany egoizm. Byłem tak przywiązany do picia i do innych swoich egoistycznych nawyków, że ludzie i zasady moralne schodziły na drugi plan. Teraz, kiedy zamiast modlić się o realizację swoich egoistycznych celów, modlę się raczej o dobro innych. Ćwiczę też wyrzekanie się swego i uczę się dbać o bliźnich, przygotowując się w ten sposób na dzień, w którym przyjdzie mi rozstać się z wszelkimi ziemskimi sprawami. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Wiele lat temu przywiozłem z dalekiej podróży walizkę prezentów. Między innymi trzy butelki wina. Miały swoją wyjątkową jakość. Miały się też doczekać do osiemnastych urodzin każdego mojego dziecka. Troje dzieci, trzy butelki, trzy osiemnaste urodziny za kilka i kilkanaście lat. Taki był plan. Minęły cztery lata, czyli jeszcze trochę poleżakowały, szlachetności nabierały. Pamiętam, jak wypijałem pierwsze dosyć szybko, a drugie już, już nie pamiętam. Jak wypijałem drugie wino specjalnie przywiezione na imprezy urodzinowe moich dzieci.
Ten wieczór był jednym z gorszych w moim życiu. Przepijałem obietnice, uroczyste wieczory moich dorastających dzieci. To już był ten wieczór, kiedy dotykałem dna. Po nim minęło jeszcze kolejne cztery lata dna za dnem, dnia za dniem egoizmu chorego człowieka, alkoholika, przepijającego zdrowie, marzenia, plany i wszelkie dobro. Przecież wiecie, o czym mówię. Tak, tamten wieczór mam przed oczami dość wyraźnie. Oczywiście do pewnej kropli czasu. Wiele się zmieniło, a my nadal żyjemy w epoce instantu. Przeważnie chcemy mieć to czy tamto, tu i teraz, natychmiast. To typowe dla egoisty. Nie liczą się konsekwencje. Egoista nie ma refleksji nad konsekwencjami. One się nie liczą. Tu i teraz się liczy. Egoizm. Alkoholizm. Czym jest ten egoizm? Kolejnym uzależnieniem. O co się czepiasz, człowieku, mógłbyś, mogłabyś powiedzieć. Bo może egoizm jest jednak w naszej naturze jakimś, jest czymś pierwotnym. Nie przetrwalibyśmy jako ludzie bez woli przetrwania, bez woli bycia, bez chęci rozwoju, czyli posiadania. Ale dane nam jest też troska o drugiego, bez którego też byśmy nie przetrwali. Potrzebujemy posiadać, rozwijać swoją intuicję, wiedzę, budować swój całokształt. Tylko po co? Dla siebie? To byłoby zbyt prymitywne, nie miałoby najmniejszego sensu. Rozumem możemy udowodnić istnienie Boga Stwórcy. Więc też nie trudno zrozumieć, że sens naszego życia wynika tylko w ten czas, kiedy żyjemy dla siebie nawzajem. A to nie znaczy to samo, co dla siebie. Na koniec chcę tylko dodać, że nie zwalniamy się też z asertywności czy zdrowego egoizmu, o którym zawsze zapominamy w alkoholowym ujarzmianiu rzeczywistości. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić. Odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić. I mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.